Jeśli próbujesz zmienić dietę, jeżeli próbujesz więcej ćwiczyć, regularnie spać albo mniej siedzieć na internecie, ale jakoś ci to nie wychodzi i się poddajesz po dwóch, trzech próbach, to dobrze tu jesteś, dlatego że dzisiaj opowiadam Ci o jednej bardzo fajnej metodzie, która pomaga nie poddać się w tego typu sprawach. Zapraszam. Myślę, że raczej każdy z nas ma jakieś postanowienia czy swoje własne plany, co zrobić, żeby na przykład zdrowiej się odżywiać, więcej się ruszać, zadbać o higienę snu, być może jakieś postanowienie pod tytułem ograniczyć ilość czasu spędzanego na internecie i scrollowaniu i tak dalej. Itd. Myślę, że to są takie, może jeszcze jeden, nauczyć się czegoś nowego, na przykład języka obcego jakiegoś. Myślę, że to są jakieś najbardziej popularne, nie tyle co postanowienia, ale nasze plany, które faktycznie chcemy zrealizować. I teraz tak, dobrze wiemy, jak je zrealizować. Raczej wiedzy nam w tych aspektach nie brakuje, no bo zobacz, raczej wiemy, że ćwiczenia są zdrowe. Raczej wiemy, jak to jest, co trzeba zrobić, żeby pobiegać, żeby się zapisać na siłownię, żeby sobie kupić skakankę i skakać. No raczej wiedzy, informacji nam nie brakuje. I też dobrze wiemy, jak to robić, czyli na przykład to, że dobrze wiemy, że żeby nauczyć się francuskiego, no to raczej przynajmniej raz w tygodniu wypadałoby zajrzeć do tego materiału, z którego się uczę. My o tym wiemy, więc tak naprawdę informacji nam nie brakuje i to nie informacja lub jej brak stanowi tutaj sedno. Dlaczego więc tego nie robimy? Bo bardzo często rozbija się to o to, że zaczynamy się uczyć tego francuskiego, zaczynamy chodzić na ten basen, zaczynamy się zdrowo odżywiać, ale mijają takie, nie wiem, dwa, trzy tygodnie lub w niektórych przypadkach dwa, trzy dni i po prostu porzucamy ten nasz temat. W jakiś sposób coś się kończy. I nie kończy się nasza wiedza i nie kończy się też nasze przekonanie, że jednak warto, bo my nadal wiemy, jak to zrobić i wiemy, dlaczego warto i wiemy dobrze, co i kiedy należałoby robić. A mimo to nie robimy. Więc co się kończy? No motywacja się kończy. W jakimś sensie nie chce nam się, <laughs> po prostu nam się nie chce znowu nakładać tych butów i iść biegać. Może pogoda się popsuła, a może po prostu już to się wydaje takie męczące. No po prostu nie chce się zajrzeć do tego francuskiego. I w tym momencie bardzo dużo osób, co robi? No sięga po jakieś znowu poradniki, to jak się uczyć francuskiego? Albo to jak zatrzymać, czy w ogóle zbudować dobrą formę fizyczną. Albo na czym podo- polega dobra dieta. I to troszeczkę tak jakby, jakbyśmy szukali nowej diety. No ale w tym właśnie chodzi o to, że to nie, nie w tym sęk.
Ponieważ wiedzy nam nie brakuje, to wiedza nas nie uratuje. Dlatego, że my tą wiedzę mamy. Natomiast faktycznie to, co nas uratuje, to jest jakiś taki zastrzyk motywacji. I dzisiaj właśnie taką metodą się z tobą dzielę i ona jest naprawdę bardzo, bardzo skuteczna. Jest bardzo prosta też. Polega na tym, że zapraszasz drugą osobę do swojego przedsięwzięcia. I nie chodzi o to, że z kimś innym masz biegać albo z kimś innym masz chodzić na francuski. Ale to, to ta osoba w ogóle może nie mieć ochoty nauki, na naukę francuskiego i zostawiasz ją w spokoju. To nie o nią, nie o nią chodzi, tylko nadal o ciebie i twoje cele i twoją motywację. Natomiast co robisz? Prosisz tą osobę, bo to ty wprowadzasz zasady, na jakiej zapraszasz tą osobę do siebie, do tego przedsięwzięcia. I możesz ją poprosić o to, żeby na przykład raz w tygodniu, nie wiem, w środę, albo jeszcze lepiej w niedzielę pod koniec tygodnia, zadzwoniła do ciebie, wysłała do ciebie jakąś wiadomość, albo się z tobą spotkała i zapytała ciebie, co takiego z francuskiego zrobiłaś w tym tygodniu? Albo co takiego z ćwiczeń fizycznych zrobiłaś w tym tygodniu? Czy o której godzinie chodziłaś spać? Albo jak długo spędziłaś na przykład w ciągu tygodnia, ile czasu przeciętnie dziennie na scrollowaniu internetu, mediów społecznościowych. I to tylko tyle. Tak? Czyli zapraszasz tą osobę, żeby ona trochę ci patrzyła na ręce, żeby ona oczywiście <laughs> życzliwym okiem, nie po to, żeby ciebie krytykować, nie żeby tak naprawdę jakiś, jakoś wprowadzać musztrę, ale żeby była obecna. I ten świadek twojego przedsięwzięcia ma bardzo, bardzo dobroczynny wpływ i jest to potwierdzone badaniami, że to naprawdę działa, żeby się nie poddać w tym, na czym ci zależy, żeby to kontynuować, żeby nie tracić motywacji. I to jest właśnie ten zastrzyk motywacji, którego potrzebujesz, a nie nowej wiedzy. Dlaczego to działa? O tym ci opowiem za sekundeczkę. Tylko najpierw chciałabym podziękować wszystkim osobom, które wspierają ten kanał poprzez różne platformy Patronite, Buy Coffee. Wielkie, wielkie dzięki. Bardzo doceniam waszą obecność i bardzo, bardzo wam dziękuję. Natomiast jeżeli jesteś na tym kanale, czerpiesz jakieś nowe, przydatne informacje i zarazem chcesz mnie wesprzeć w tym, co robię, są do tego sposoby, zostawiam je w opisie tego odcinka i w przypiętym komentarzu. Z góry wielkie dzięki. A my wracamy do naszego dlaczego to działa, dlaczego warto zapraszać innych ludzi. Tak naprawdę wystarczy ci jedna osoba w swoje przedsięwzięcia, żeby utrzymać motywację, żeby się nie poddawać. Powodów jest wiele. Naprawdę jest bardzo dużo powodów i one naprawdę działają.
Pierwsza z nich jest taka, że obecność drugiej osoby gdziekolwiek, w czymkolwiek, cokolwiek robimy, zmienia nas, w jakimś aspekcie nas ekscytuje, dodaje nam energii. No bo zobacz, jak siedzisz sam w domu i na przykład oglądasz sobie serial, to jest jednak inne doświadczenie niż wtedy, kiedy zaprosisz swojego kumpla, przyjaciółkę do tego, żeby ten serial oglądać razem. Zauważ, że chodzenie na przykład do kina na komedię powoduje, że te komedie wydają się śmieszniejsze, bo słyszysz, jak inne osoby się śmieją i się faktycznie lepiej bawisz na tym. Oczywiście na marginesie ostatnie lata, no może nie ostatnie lata, nawet dekady, właśnie dlatego wprowadziły w telewizyjne seriale ten śmiech w tyle, żeby serial wydawał się bardziej śmieszny, tylko że troszeczkę przegięto w tym aspekcie, więc dzisiaj możemy powiedzieć, że już niekiedy mamy tego dość, ale efekt nadal na nas działa. Jeżeli sprowadzimy go znowu do tego, że siedzisz z tym serialem i z jednym kolegą albo koleżanką i sobie oglądacie. To jest inne y, doświadczenie. Podobnie będzie miała się rzecz z czymkolwiek. Jeżeli się przeprowadzasz i zaprosi- zaprosisz kogoś do sprzątania domu, a nie robisz to sam. Jeżeli idziesz na spacer i idziesz pod rękę ze swoją przyjaciółką, to nie będzie taki sam spacer niż wtedy, kiedy robisz to sam lub sama. Identycznie się ma sprawa, jeżeli chodzi o nasze mm, postanowienia, jeżeli chodzi o nasze mm, czynności, które mają w jakimś aspekcie poprawić jakość naszego życia. Czyli właśnie na przykład nawyki higieny snu, czy jedzenia, czy ćwiczeń fizycznych. To wszystko też będzie miało inny wymiar i inną atmosferę, kiedy zaprosisz do nich drugą osobę. W związku z czym jakby przeleje się cała kaskada konsekwencji. No bo to już przestaje być twoje własne, prywatne, prywatna obietnica złożona sobie, czyli jeżeli dotrzymasz sobie słowo, jeżeli, nie wiem, pójdziesz wcześniej spać, jeżeli pójdziesz na ten basen, jeżeli zerkniesz do tego podręcznika z francuskiego, no to tak naprawdę nic się nie dzieje, bo nikt o tym nie wie, więc okej, możesz sam sobie pogratulować, okej, ale generalnie na zewnątrz to nie robi żadnej różnicy. Podobnie nie będzie robić żadnej różnicy, kiedy nie pójdziesz na basen, kiedy nie zerkniesz do tego francuskiego. To, to też tak naprawdę, no cóż, no, no szkoda, fajnie by było, chciałabym, no ale dlatego, że tego nie zrobiłam, nie ma za dużych konsekwencji, nic wielkiego się nie wydarzyło.
Zmieńmy to, <laughs> dlatego że jeżeli nic dużego się nie wydarzyło, kiedy dotrzymasz sobie słowa i kiedy to słowo złamiesz, no to motywacja będzie siłą rzeczy yy, gdzieś tam lecieć w dół. Zaprośmy drugą osobę i zróbmy z tego zobowiązanie publiczne, czyli to, że czujesz na sobie już większą odpowiedzialność, bo ktoś o tym wie, co ty robisz i czy dotrzymasz słowa, czy nie. To zwiększa determinację. To pomaga się zmotywować. To pomaga włożyć te buty, jednak wyjść, pobiegać, nawet jak ta pogoda nie jest jakaś za cudowna. Czyli mamy już zwiększoną mobilizację, determinację i to nie tylko tu i teraz, ale to działa na dłuższą metę, ponieważ na dłuższą metę prosimy drugą osobę o to, żeby nas co niedziela pytała, żeby do nas zadzwoniła, albo takie małe jakieś spotkania, nawet przez internet można zorganizować, po to tylko, żeby wpuścić jakieś pytanko, no to jak tam w tym tygodniu ci poszło z tym francuskim? To nas mobilizuje i to pomaga w naszej determinacji. Ale to jeszcze nie koniec, bo przecież możemy ustalić te zasady tego kontaktu, mm, takie jakie nam najbardziej pomagają, a w związku z tym można by było poprosić tą drugą osobę, że słuchaj, jeżeli ci powiem, że coś ruszyłam w tym temacie, to pochwal mnie. To powiedz mi miłe słowo, gdzieś tam jakiś doping zastosuj wobec mnie, bo ja tego potrzebuję. Bardzo często jesteśmy motywowani pochwałą bardziej niż karą, więc też zwróć na to uwagę, czy to ciebie bardziej motywuje i poproś o tą pochwałę, skoro to działa. I jednocześnie dodatkową konsekwencją jest taka zwyczajna, być może nieuświadomiona, nie musimy sobie z tego zdawać otwarcie sprawy, ale wzajemność. Ponieważ przecież prosimy kogoś o przysługę. Ten ktoś nam robi życzliwą przysługę. Nic tak na dobrą sprawę z tego nie ma. Czyli jest to bezinteresowne, że sobie zapisze w kalendarzu, że sobie gdzieś tam ustawi przypomnienie na komórce, żeby o siedemnastej w niedzielę przedzwonić, czy wysłać jakąś wiadomość, czy maila z zapytaniem do nas, czyli robi nam przysługę. W tym momencie włącza się nam zasada wzajemności, czyli wtedy, kiedy nam ktoś coś daje, zwłaszcza bezinteresownie, to my mamy ochotę się odwdzięczyć. To my mamy ochotę nie podejść do, do tej osoby z pustymi rękoma, tylko faktycznie jej to coś zaoferować i w pewnym sensie podziękować za jej zaangażowanie. W takim układzie, w takim przedsięwzięciu, co to będzie? No to będzie nasze zaangażowanie. Czyli okej, ona się stara, ona mnie pyta, ona sobie zapisała w tym kalendarzu, faktycznie do mnie pisze, no to trochę mi głupio będzie mówić co tydzień, nie, nic nie zrobiłam.
I chociażby sama zasada wzajemności też będzie nam, nas dopino- do motywować i dopingować tak naprawdę. Czyli będzie nam pomagać w tym, żeby się nie poddać. A przecież o to tutaj chodzi. Bo czym innym jest faktycznie, jeżeli ta osoba do nas zadzwoni, my mówimy tak, wiesz, zrobiłam. Przerobiłam sobie pierwszy rozdział podręcznika. Tak, byłam dwa razy na basenie w tym tygodniu. I to jest taka zasada, która, która naprawdę bardzo fajnie działa i to na dłuższą metę i którą warto zaadoptować. I gdzieś w tym wszystkim być może, jak o tym opowiadam, pojawia ci się jakiś zgrzyt, pojawia ci się jakiś opór. Być może myślisz, no ale ja się tak nie otwieram przed ludźmi z tym, co ja chcę zrobić i swoimi planami, i swoimi marzeniami, czy motywacją, w ogóle cząstką siebie. Rozumiem, że to może być trudniejsze i mogę ci zaoferować spotkanie jeden na jeden, dlatego że być może trzeba by było coś przegadać poważniejszego niż samo ustalenie to, do kogo dzwonię i dzwonię, tylko właśnie taką chęć otwarcia się przed kimś, to zapraszam serdecznie. Przy okazji oczywiście zapraszam Cię też do newslettera, gdzie raz w tygodniu dajemy sobie spokój, tylko że na piśmie, gdzie zawsze staram się, to jest taki mój konik, bardzo to lubię, staram Ci się przekazać przez ten newsletter coś do przemyślenia, coś tak, żeby, żebyś pomyślał o sobie i pomyślała o sobie nieco łagodniej niż przed przeczytaniem tego newslettera. Dlatego zapraszam do zapisu. A wracając do naszego tematu dzisiejszego, czyli do motywowania się poprzez wpuszczanie innych osób w swoje przedsięwzięcia, to może to być dla Ciebie ciekawostką, żeby się dowiedzieć, jak to się zaczęło. Bardzo ciekawe badania przeprowadzał psycholog społeczny amerykański, tak naprawdę polskiego pochodzenia, Robert Zajonc. Ktoś, kto ma takie nazwisko, raczej nie jest z innego pochodzenia niż polski. Mianowicie on wkładał w labirynt karaluchy i obserwował, one miały uciekać od światła bodajże. I on obserwował, jak szybko one uciekają, jak szybko wykonują to zadanie, kiedy były same i kiedy widziały, że inne karaluchy są obecne. No i oczywiście nam się to zgadza, to co, <laughs> o czym tutaj opowiadam od początku tego filmu, mianowicie karaluchy, które miały inną obecność, znaczy obecność innych karaluchów wokół siebie, biegły szybciej, uciekały szybciej, szybciej wykonywały to zadanie. Więc nawet na takim poziomie takiej zwyczajnej lakukaraczy <laughs> to, to też daje swoje efekty. Jasne, my nie jesteśmy <laughs> karaluchami i w ogóle miejmy z karaluchami jak najmniej do czynienia, ale, ale nadal jest ta zasada. Jesteśmy istotami stadnymi i obecność ludzi jest nam potrzebna i na nas wpływa. W związku z tym, czemu by nie wykorzystać tego wpływu na swoją korzyść?
Po to, żeby sobie pomóc w utrzymaniu motywacji i zaangażowania w to, co jest zdrowe, co ci przycho- przynosi korzyści, może ci daje więcej spokoju, może ci daje więcej rozwoju osobistego, może ci daje w ogóle, otwiera jakieś szanse, mówię tutaj a propos na przykład języków obcych, um, zmiany pracy na lepszą, zmianę twojej całej sytuacji życiowej na lepszą, więc okej, to nie musi być tak um, malutkie, może być troszeczkę faktycznie krok, który będzie zmieniał jakość twojego życia. Dlaczego by nie wykorzystać tej zasady, która działa na swoją korzyść? Oczywiście muszę zaznaczyć na koniec to jedną rzecz, że nie ma metody cud. Jeżeli szukasz techniki, która rozwiąże twoje problemy, na przykład z motywacją i, i poddawaniem się, raz na zawsze i będzie za, i zadziała z każdą osobą, w każdym zadaniu, w każdym dniu, cokolwiek by się nie działo, to nie znajdziesz takiej techniki. Więc zawsze można powiedzieć, że ojej, ale to nie zadziałało wtedy, a wtedy. No bardzo możliwe, że nie zadziała zawsze, a mimo to i tak warto spróbować. I jeszcze jedna rzecz, to samo co wyszło właśnie w tych badaniach Zająca i co potem zostało potwierdzone, że, mianowicie, że tak jak większość rzeczy chyba w naszym życiu, to dawka czyni truciznę. I tutaj mówię o takich zadaniach typu na przykład to sobie powtórzę francuski, to pójdę na basen, albo położę się spać o dziewiątej, a nie o dwudziestej czwartej. To są ogólnie rzecz biorąc, no to nie są zadania bardzo trudne. Okej, motywacja do nich jest trudna i właśnie dlatego ten film, ale same w sobie nie są bardzo mocno na przykład obciążające emocjonalnie albo gdzieś utrudniające nam życie. Dlatego ta technika się w nich sprawdzi, natomiast nie sprawdza się wtedy, kiedy zadania nas wręcz przytłaczają. Wtedy, kiedy nie wiemy w ogóle, jak do tego podejść, wtedy, kiedy musimy się zastanowić, co ja tutaj mam do zrobienia, to jest życiowa, traumatyczna sprawa z gigantycznym bagażem emocjonalnym, no to nie, to, to wtedy troszkę inaczej postępujmy, innego narzędzia użyjmy niż tego, bo wtedy obecność innych ludzi, jeżeli w to angażujesz, może wpłynąć na ciebie negatywnie. Ta obecność kogoś może, może u ciebie zostać w tym momencie zinterpretowana jako obciążenie, a nie pomoc. Także też oczywiście, tak jak mówię, to nie jest metoda cud, to działa na niektóre przedsięwzięcia, nie na wszystkie. Zresztą od żadnej metody nie oczekuj tego lepiej, bo się rozczarujesz, że zadziała zawsze i wszędzie. Natomiast do tych wszystkich przykładów, które mówiłam wcześniej, do tych takich zwyczajnych, codziennych rzeczy, które często gdzieś tam się rozbijają właśnie o regularność, o konsekwencje, może zadziałać. Są duże szanse. Dlatego warto, warto spróbować. Daj mi znać w, kom- w komentarzu, przy którym zadaniu swoim własnym, prywatnym przedsięwzięciu chcesz kogoś zaprosić.
I daj mi znać, kiedy to zrobisz. Czy zaprosisz tą osobę już dzisiaj? Czy możesz do niej właśnie wysłać es em es a czy maila? O, słuchaj, dowiedziałam się o takiej metodzie. Czy możesz mi towarzyszyć? Daj mi znać w komentarzu. Każdy komentarz, każde kliknięcie to jest wsparcie mnie i tego kanału, za co Ci z góry wielkie, wielkie dzięki przesyłam. Tak samo jak i wszystkim osobom wspierającym poprzez inne platformy. Wielkie dzięki. Widzimy się następnym razem.